Dzisiaj jesteśmy w Krakowie, dokładnie Nowa Huta, ze mną jest Radek i Bartek, cześć.
Cześć.
A za nimi, kto już poznaje, to poznaje, dwa mikrusy. Ciekawa historia, żeby dwa mikrusy się spotkały, to raczej rzecz taka nietypowa, nie?
No tak, przyjechaliśmy tutaj ponad 300 km z tym mikrusem. No oczywiście dowieźliśmy go lawetką, żeby nam się nie zepsuł po drodze. Aczkolwiek dzisiaj zrobiliśmy już, myślę, z 50 km na dwa mikrusy i odpukać do tej pory bez awarii, no chyba że awarię klaksonu możemy uznać.
Nie.
Ale chyba nie ma to wpływu na kulturę pracy silnika.
Mhm.
Natomiast z Bartkiem no, zbieraliśmy się już jakiś czas do spotkania. No i dzisiaj, korzystając z ostatniej pogody pięknej w tym sezonie, wybraliśmy się na podbój Krakowa. Postanowiliśmy odwiedzić Muzeum Lotnictwa, bo jak wiecie, Mikrus jest pojazdem produkcji lotniczej.
Mhm. No właśnie. Tak, lotniczo to jest WSK Mielec, WSK Rzeszów.
WSK Mielec nadwozie, a WSK Rzeszów silnik i dzisiaj Mikrus spotkał się ze swoimi braćmi samolotami, z migami oraz Antonowami.
Mhm.
Limami, czyli to są samoloty produkowane w WSK Rzeszów i WSK Mielec na licencji radzieckiej.
Limami. Dobra, pokażmy może, chodźcie tutaj może około mnie, ja postaram się ująć je o pełnej okazałości. Będziemy zaraz do nich zaglądać.
To jest Mikrus Bartka z roku 60. Poprzedni właściciel wykonał bardzo, no, elegancko tak naprawdę i dosyć pieczołowicie bagażnik przedni, bo jak wiecie, Mikrus nie miał oryginalnie otwieranej przedniej klapy.
Mhm.
Natomiast no, mój Mikrus przeszedł renowację kilka lat temu, jest zrobiony w zasadzie od podstaw, chociaż już też powoli zbiera pierwsze obtarcia, korozję oraz patynę.
Mhm.
Sugeruję tutaj zbliżenie na naklejkę.
Tak.
Mikrus jeździł do 93 roku i był normalnie użytkowany przez rodzinę jako auto użytkowe. No i moje przypuszczenia są takie, że w 93 roku został wstawiony do stodoły i przestał do 2007 roku. Ja go kupiłem w 2007 roku i razem z tatą doprowadziliśmy go do stanu sprawności.
Mhm.
Remontowane w nim było tylko i wyłącznie kwestie mechaniczne. Jeżeli chodzi o wygląd, nie było z nim zrobione absolutnie nic.
No właśnie, bo klimat tego samochodu, tego konkretnego egzemplarza jest w tym, że
Zachował się po prostu tak, jak ktoś go schował do stodoły w 93 roku, tak się zachował do dzisiaj.
Mhm.
Jedynie mamy chyba napisy pochromowane, żeby ładnie wyglądały. Ich nie było w tym aucie. I mamy dorobione tablice rejestracyjne według po prostu współczesna produkcja postarzana, żeby fajnie wyglądały.
Mhm.
A reszta jest wszystko tak, jak było w oryginale.
Okej.
Natomiast na moim egzemplarzu, jeżeli jesteśmy przy tablicach, są tablice oryginalne z lat 50.
Chodźmy tutaj.
i 60. I są to tablice nieprzypadkowe, ponieważ są to tablice z Mielca.
Mhm.
Województwo rzeszowskie, miasto Mielec.
Okej. Ten samochód gra też w filmach, nie?
Tak, no nie ma co ukrywać, że moje muzeum techniki radekbrzozowski.pl często ma okazję wystąpić w różnych współczesnych produkcjach filmowych. No i ten mikrus też gdzieś tam się przewija.
Dobra, zaglądamy do niego, do środka. On nietypowo w Krakowie, ale normalnie stacjonuje pod Warszawą. Więc
Wnętrze jest całkowicie odnowione. No to dzisiaj mieliśmy awarię klaksonu, ale to naprawimy.
nie liczy się.
Wszystkie elementy deski rozdzielczej są oryginalne. Tapicerka jest oczywiście odświeżona. Oryginalne jest też lusterko, daszki przeciwsłoneczne oraz kierownica.
Mhm. Ile zajęła ci odbudowa tego?
2,5 roku.
2,5 roku.
Nadwozie było oddzielnie, samochód był częściowo spalony, bez silnika, po wypadku, a efekt końcowy możecie obejrzeć na załączonym filmie.
Mhm.
Jako ciekawostkę jeszcze powiem,
Właśnie jeszcze powiedzmy, tak, jazda tym samochodem, zaraz jeszcze może go odpalimy, ale jazda tym samochodem to są jakie prędkości przelotowe?
no dosyć niebezpieczne. Mniej więcej balansujemy
Bartek już obrazuje to, co powiesz teraz.
w zakresie 40 do 60 na godzinę.
Mhm. Motor.
W aktualnym ruchu miejskim jest to całkowicie wystarczające, ponieważ samochód robi tyle zamieszania, że my musimy uważać na innych kierowców i oni muszą uważać na siebie, gdy patrzą na nas.
Okej, silnik jesteśmy w stanie uruchomić.
Tak, jesteśmy w stanie uruchomić, nawet pokazać. Może najpierw pokażemy.
Pokażmy go. Dobrze.
Jest to silnik dwusułowy, dwucylindrowy.
Tak.
Słuchaj, jak chcesz, on się włączy, to już się nie będzie dało rozmawiać.
No tak.
Ja ci włączę mój, bo mój jest trochę głośniejszy.
Dobra. <laughs> Zobaczymy teraz. Nie mamy pomiaru, ale...
<laughs> Ty, to naprawdę nie jest cichy samochód. On też ma charakterystycznie, teraz nie zobaczymy tego, nie?
Nie jest cichy samochód.
Ale te kółka, jak za nim jechałem, to one się tak fajnie wyginają do wewnętrznej.
Tak, jak w ciężarowej Tatrze.
Tak, trochę w maluchu kojarzy się tak wyginają, ale nie aż tak bardzo.
Tak, zgadza się. No, samochód nie jest przystosowany do dużych prędkości.
Powstało tych samochodów, przepraszam, że ci przerwałem, powstało tych samochodów, chodźmy może tam będzie trochę ciszej.
1728 sztuk. To jest 863 egzemplarz z 59 roku.
Mhm. Okej. Ten pamiętasz, który to był?
No oczywiście, mój to jest 1437, jak jest na tablicy rejestracyjnej napisane, mam ściągę.
A, masz ściągę. Dobra.
I to jest 1960 rocznik. No to przy mikrusach de facto nie ma większego znaczenia. One były składane często z części, które leżały na magazynie. Te roczniki z 60 rocznik charakteryzuje się z tym, że to już jest po oficjalnym zakończeniu produkcji, więc one często były składane z przeróżnych części.
Zakończenie produkcji.
I teraz
Okej.
no stąd nie ma żadnej reguły, która część jest od którego, jasne.
Możemy zaglądnąć do środka?
Tylko tam jest duży bałagan.
Zaglądamy.
Myśmy dzisiaj jeździli no na wycieczce i to z dziećmi.
Dobra, no jesteście na wycieczce, nie?
Myśmy dzisiaj tutaj z całymi rodzinami jeździli.
Mhm.
Ten mikrus generalnie, jasne, on się dość charakteryzuje tym, że tutaj mało co jest oryginalne tak naprawdę.
Mogę sobie wsiąść, ja sobie zobaczę. Czemu? Że się nie zachowało, czy...
On był przerabiany przez właścicieli poszczególnych i tutaj deska rozdzielcza jest całkowicie nieoryginalna. Został prędkościomierz jest oryginalny, ten napis mikrus jest oryginalny i tak naprawdę tyle. Reszta, to jest oryginalne.
Mhm.
Natomiast reszta jest już inwencją twórczą właścicieli, łącznie z radiem, łącznie z tą konstrukcją, która jest nad pedałami, której w oryginale nie ma.
No powiedzmy sobie, że odbudowa tego samochodu to jest tworzenie od nowa, nie? Znalezienie części używanych to jest rzecz
Trudna sprawa.
Ale chyba właściciel nie przewiduje.
praktycznie trudna albo...
Ja nie przewiduję remontu tego auta. Znaczy tak na marginesie, ja mam w sumie 4 mikrusy.
I bardzo dobrze. O.
Jeden już nie istnieje, prawie nie istnieje i jeszcze mam meduzę, więc też przy okazji zapraszam na obejrzenie meduzy.
To będzie osobny materiał.
Zapraszam. Meduza też jest ciekawym autem.
Zobaczmy jeszcze z tyłu.
Jej się nie uda odpalić niestety jeszcze, ale...
To jest ta historia znalezionej meduzy, tak? Okej. Ona była opisywana
Tak. To jest...
w jednym z czasopism, z tego co pamiętam.
Była opisywana, myśmy ją też kilka razy już gdzieś na blogu opisywali.
No to ją zobrazujemy jeszcze w wideo.
Dobrze, ja zapraszam. Zapraszam, <laughs> zawsze bardzo chętnie.
Macie dzisiaj ile zrobiliście kilometrów?
40, 50
Bezawaryjnie.
bezawaryjnie.
Poza klaksonem.
Poza klaksonem.
Nie liczymy klaksona, Radek.
<laughs> Jest to wycieczka z dziećmi, rekreacyjna, weekendowa, turystyczna.
Mhm. To jest już drugi raz, nie? Bo w zeszłym roku, czy 2 lata temu chyba, nie?
Spotkaliśmy się, ale bez mojego mikrusa tutaj.
Aha.
Wcześniej spotkaliśmy się w Warszawie z moim mikrusem i z Bartkiem, później tutaj tylko z Bartka mikrusem, a teraz jesteśmy w komplecie.
Ty jeździsz jeszcze z tatą, dobrze widziałem?
Teraz jesteśmy w komplecie.
Bo akurat nie ma go, ale też jest.
Tak, jeszcze jeżdżę z tatą. Jak najbardziej. Z tatą, który no de facto mnie zaraził mikrusem. I te mikrusy stoją u niego w pracy i tata się też głównie zajmuje renowacją.
Mhm.
Mianowicie ma po prostu warsztat, w którym jest w stanie te mikrusy doprowadzać do stanu używalności.
No właśnie, bo to też trzeba umieć.
Tak, tak, to jest
No, nietypowa rzecz, dwa mikrusy ze sobą. Są zloty mikrusów?
Były,
ostatni, 2007 rok, 10 mikrusów.
A.
Później,
a 3 lata temu w Sępólnie Krajeńskim w Muzeum PRL 3 mikrusy.
O, rekord. Ilość jeżdżących mikrusów to jest około 20, mówiliście? Tak mniej więcej?
Chyba nie więcej.
Aha.
O, jakiś maluch zabytkowy.
<laughs> no właśnie, też się
O! <laughs>
<laughs>
rozglądali. Tak, około 20, natomiast no, w Krakowie rzadko kiedy widać mikrusa, bardzo rzadko. I w ogóle w Polsce na zlotach być może
Na zlotach nie pojawiają.
No, mikrus, tak.
dość rzadko. No nie jest to auto, którym się da łatwo przejechać kilkaset kilometrów.
Dlatego, no nie.
No to już trzeba być
A chociaż na przykładzie Radka, dla chcącego nic trudnego.
nic trudnego.
Otóż to.
Chociaż powiedzmy nie jechałeś nim na kołach, ale przetransportowałeś go tutaj. Dobra.
Przede wszystkim dlatego, że już nie ma takich dróg w Polsce i nie tylko w Polsce, po których nie można z takimi prędkościami się poruszać.
No.
A po drugie, no trwałoby to niewyobrażalnie długo i mogłoby nam po prostu zabraknąć weekendu.
Mhm. Dobra. No to kontynuacja pewnie tej historii będzie. A my sobie zrobimy jeszcze rzut oka na dwa mikrusy.